Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Troszkę się nie widzieliśmy, ale wracam dzisiaj do Was z nowym odcinkiem. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moich sprawdzonych kosmetykach do pielęgnacji. To są po prostu hity hitów. To są takie kosmetyki, które wiecie, kupuję kolejne, kolejne opakowanie. Zresztą będę Wam opowiadać, które to już jest moje opakowanie jakiegoś tam konkretnego produktu. Natomiast wiecie, jak to jest. Czasami chcemy coś zmienić, nie? Szczególnie my kobiety mamy ochotę coś przetestować nowego, sprawdzić i u mnie też tak jest. Mimo że będzie tutaj właśnie bardzo dużo hitów, to jednak miałam ochotę na coś nowego i akurat tak się złożyło, że miałam robić zamówienie na stronie Cosibella. Natomiast odezwała się do mnie właśnie Cosibella z zapytaniem, czy nie chciałabym sobie czegoś od nich wybrać. Ja się ucieszyłam, no bo i tak chciałam u nich zrobić zamówienie. To jest drogeria, na której teraz robię zamówienia regularnie, tylko tam obecnie kupuję moje kosmetyki do pielęgnacji właśnie twarzy. Już od dobrych kilku lat, chyba 2-3 lata jest Cosibella ze mną. Zresztą możecie się wrócić do poprzednich filmów właśnie z nowościami kosmetycznymi, więc bardzo się ucieszyłam, że mogłam sobie kilka produktów wybrać i to właśnie może tak, nie że ja sobie wybrałam, ale zostały mi dobrane kosmetyki do mojej cery, więc byłam bardzo ciekawa, co będzie mi wybrane i jak te produkty mi się sprawdzą i okazuje się, że trafiłam na kolejne perełki, więc jak mi się skończą, na pewno kupię kolejne opakowanie, więc o tym dzisiaj w filmie. Jak widzicie, bardzo się uśmiecham, bardzo się cieszę, bo stęskniłam się za nagrywaniem, ale też naprawdę mam dzisiaj dla Was dużo fajnych produktów do pokazania i też wiem, że jak będę je pokazywać, to niektóre z Was sobie pomyślą, o, mam ten produkt, kupiłam z Twojego polecenia, albo o, też się zastanawiam, żeby go kupić, więc bardzo się cieszę, że korzystacie sobie z tych moich polecajek. Zacznijmy może od produktu, który już jest tak kultowy i na YouTube, i właśnie u mnie w kosmetyczce. Ja już zaczęłam stosować moje piąte <laughs> opakowanie, dosłownie piąte. I to jest taki produkt, który jeszcze mi się nie znudził, więc jest kolejne opakowanie, które dostałam właśnie w mniejszej wersji, które się świetnie mi sprawdzi na urlop. A mowa o toniku, to toniku prebiotycznym marki SkinTra. Everything What Your Skin Will Love. Właśnie, tonik prebiotyczny to jest coś, co... No teraz sobie bez tego produktu nie wyobrażam mojej pielęgnacji. Ja go stosuję rano po umyciu twarzy.
I to jest produkt, który właśnie ma wiecie, przywracać nasze naturalne pH skóry, ale ja dodatkowo widzę, że on przepięknie nawilża. Ja już nie nakładam żadnego innego produktu oprócz czegoś pod oczy i kremu z filtrem. Tutaj mam tak genialne nawilżenie. Ja Wam chyba w tamtym roku mówiłam, że jestem ciekawa, jak on się właśnie sprawdzi w tym sezonie jesienno-zimowym, bo latem było super właśnie stosowany samodzielnie, genialnie. No i cały czas kontynuuję, że nic już więcej na całą twarz nie nakładam oprócz kremu z filtrem. Więc tutaj mamy właśnie tonik prebiotyczny o takiej bardzo lekkiej, kremowej konsystencji. Świetnie się rozprowadza. No właśnie przez to, że on jest taki wodnisty, raz, dwa, jest nałożony, szybko się wchłania. I właśnie to, co ja widzę największego, to to nawilżenie, że ja naprawdę pozbyłam się problemu suchych skórek. No, moja skóra po prostu wygląda bardzo dobrze. Jestem z niej w końcu po tylu latach zadowolona, z całej zresztą tej pielęgnacji, którą obecnie stosuję, wszystko mi się fajnie sprawdza. Zresztą Wy też mi często piszecie, że o, jak promiennie wyglądasz i tak dalej. To nie jest tylko kwestia mindsetu i takiego pozytywnego podejścia do życia, ale to też jest kwestia właśnie pielęgnacji i takich codziennych wyborów, że właśnie regularnie robię masaż skóry, że regularnie właśnie stosuję produkty nawilżające, oczyszczające, takie wiecie, jak to się mówi, złuszczające naskórek, nie? Więc to są te małe cegiełki, które potem tworzą całkowity efekt, więc piąte opakowanie tego toniku, no nie umiem się z nim rozstać, naprawdę, jest po prostu rewelacyjnym. I dodatkowo też on ma właśnie niwelować podrażnienia skóry. Ja przyznam szczerze, że jak zaczęłam, no już nie wiem, no z 2 lata chyba muszę używać tych produktów, bo tak jak mówię, to jest moja piąta butelka. Nie mam w ogóle podrażnionej skóry, ja już zapomniałam, co to jest podrażnienie, przesuszenie, jakieś pieczenie skóry. Nie mam w ogóle z tym problemu, więc piąte opakowanie, szóste czeka w kolejce. Bardzo się cieszę, że dostałam teraz taką mniejszą wersję, bo szczerze, ja zawsze teraz na każdy urlop, czy do Hiszpanii, czy do rodziny, do Polski, zawsze zabieram taką wielką butlę, a teraz mam mniejszą, więc bardzo wygodnie. Jak się skończy, można sobie przelać. Właśnie przez to, że ta konsystencja jest taka kremowo lejąca, kremowo-wodna, bardzo, bardzo lekka, to można sobie przelać właśnie. Więc to. Wspomniałam troszeczkę o oczyszczaniu. I tak, zerknę sobie do mojego projektu Denko, bo chciałam, wiecie, Wam pokazać, żeby nie być gołosłowną. O, teraz też dojrzałam, że tutaj mam właśnie ten tonik SkinTra, już jeden <laughs> zużyty, ale o tym będzie w projekcie Denko za jakiś czas, jak tam więcej pozbieram. Ale chciałam Wam pokazać mój ulubiony ostatnio olejek do demakijażu. Jest to hydrofilowy olejek myjący marki BioUP, polska marka pochodząca z Warszawy.
I w ogóle jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję, bo to Wy chyba 2 lata temu mnie przekonałyście do tego, żeby zrezygnować właśnie z pianek, żeli, z płynu micelarnego przede wszystkim i żeby przerzucić się na olejki. I to był strzał w dziesiątkę. Jak kupiłam pierwszy właśnie na Cosibelli marki A. Florence Skincare, tak przepadłam. Potem miałam koreańską markę iUnik, też jest świetny. Natomiast później znalazłam te w szklanym opakowaniu. Zużyłam 3 opakowania. Jeżeli macie skórę taką normalną, bądź też suchą, przetłuszczającą się również, ale mam coś fajniejszego jeszcze, to ten olejek Wam się świetnie sprawdzi. Super domywa maskarę. Ja w ogóle robię tak, żeby demakijaż trwał jak najszybciej, jak najkrócej. To najpierw sobie rozmiękczam delikatnie pod prysznicem właśnie makijaż oka, skórę osuszam, a później właśnie nakładam olejek już całkowicie na całą twarz, na oczy i wszystko pięknie się domywa, schodzi. No, moja skóra jest sama dowodem na to, <laughs> że jak te produkty działają, więc jeżeli szukacie fajnego olejku, to ten BioUP jest świetny, ale jeżeli macie skórę tak jak ja, mieszaną, ze skłonnością do rozszerzonych porów, która lubi się właśnie w tej strefie T przetłuszczać, macie skłonności do zaskórników, to znalazłam coś jeszcze lepszego. Ja znalazłam, no dostałam od Cosibelli. Ktoś doradził mi właśnie z Cosibelli ten olejek. Jest to Anua, marka koreańska. W ogóle jak zauważycie, trochę tych koreańskich produktów mam, jest ich coraz więcej, bo bardzo się do tych koreańskich produktów przekonałam. Fajnie się u mnie sprawdzają, więc dużo tutaj będzie koreańskiej pielęgnacji. Ale tak, Anua właśnie Heart Leaf. Jest to olejek do demakijażu. Poczekajcie momencik, chciałabym Wam przeczytać, żeby tutaj, żebyście wiedziały co i jak. Mamy tutaj, moi drodzy, kompleks olejków roślinnych, ekstrakt z korzenia kurkumy, z liści miodli indyjskiej, witaminę E. Produkt ma tworzyć na powierzchni naskórka właśnie film, który chroni skórę przed nadmierną utratą wody, zmiękcza oraz wygładza skórę. Zdecydowanie. Ten film, to tak może się wydawać, że jakaś skóra potem po umyciu jest tłusta. Nie, absolutnie. Czuć, że ona jest tak pięknie nawilżona. Nic się nie klei, no po prostu wow. Witamina właśnie E niweluje szkodliwe działanie wolnych rodników, działa regenerująco, opóźnia procesy starzenia się skóry. Mamy tutaj też Składnik, który zmniejsza stany zapalne i zaczerwienienia. Tego Wam nie powiem, bo tak jak mówię, odkąd używam tego toniku SkinTra nie mam w ogóle żadnych podrażnień, ale możliwe, że tutaj łagodzi właśnie podrażnienia, zmniejsza stany zapalne. Nawilża zdecydowanie, przyspiesza gojenie się wyprysków. Też ciężko mi powiedzieć, bo praktycznie nic mi na buzi nie wyskakuje. Momencik, momencik, takie najważniejsze rzeczy Wam chciałabym przeczytać. To by było na tyle, ale wiecie co? Ten opis jest taki, no, że olejek oczyszczający, nawilżający i zabrakło mi słowa. I właśnie działający, tak wiecie, regenerująco na skórę, zmniejszający stany zapalne, ale wiecie co ja zauważyłam? Ten olejek Pore Control, no właśnie, on genialnie zmniejsza widoczność porów na skórze, a co za tym idzie, redukuje genialnie ilość wyprysków, w sensie zaskórników. Ja mam tę skłonność z tego względu właśnie, że mam przetłuszczającą się strefę T. Tutaj też przy nosie dosyć rozszerzone pory, właśnie w strefie T również. No i nie da się ukryć, że kiedy te pory są rozszerzone, mamy większą skłonność do robienia się zaskórników, natomiast przy tym olejku, kiedy stosuję go rano i wieczorem, zauważyłam właśnie, że po pierwsze, pory są zmniejszone, ilość zaskórników się zmniejszyła i to <laughs> diametralnie, bardzo mnie to zdziwiło. I po trzecie, mam wrażenie, że ten produkt też świetnie reguluje pracę gruczołów łojowych, bo przetłuszcza mi się moja strefa T o wiele mniej. Zaczęłam używać mniej pudru. W ciągu dnia też nie czuję jakoś tak specjalnie potrzeby. Teraz, wiecie, przed nagrywaniem tego filmu troszkę się przypudrowałam, ale tak szczerze, jakbym gdzieś wychodziła, nie czułabym takiej potrzeby, nie? Jednak na potrzeby kamery to jest też inaczej, ale jak właśnie wychodziłabym na zewnątrz, to nawet bym się nie pudrowała, więc zauważyłam jeszcze takie działanie, że on po prostu, ten olejek sprawia, że moja skóra w strefie T przetłuszcza się o wiele mniej, więc to jest naprawdę hicior dla skór tłustych, mieszanych. No, ten jest genialny, wielki plus za szklane opakowanie. Tu mam plastikową butelkę, natomiast opakowanie jest też większe. Mamy 200 ml, tutaj 150, ale jednak ten wygrywa. W sensie oba są genialne, ale ten ma takie dodatkowe smaczki, dodatkowe plusy, więc polecam Wam serdecznie. Oczyszczanie, nawilżanie, no to może teraz przejdźmy sobie właśnie dalej do tego nawilżania skóry. Dwa produkty, o których chciałabym Wam wspomnieć, które już bardzo dobrze z mojego kanału znacie, to są produkty koreańskiej marki Mary & May, które używam sobie wieczorem na zmianę. Mamy tutaj Taki lotion z witaminą C i chyba probiotykami. Natomiast tutaj mamy lotion Collagen Booster, po prostu kolagen. I ja sobie raz wieczorem używam tej witaminy C, raz kolagenu. Nawilżenie świetne, ja lubię sobie na tych produktach jeszcze zrobić, wiecie, masaż twarzy. No i po prostu jestem niesamowicie zadowolona, jak moja skóra jest nawilżona po tych produktach i liczę, że wiecie, wraz z masażem, no po, wiecie, tak po kilku latach, po 5, 10 będzie widać efekt tego, że ta skóra rzeczywiście się wolniej starzeje, więc właśnie kolagen i witamina C, te opakowania są gigantyczne. Tutaj mamy, moi drodzy, chyba 200, nie, przepraszam, 120 ml, ale one się takie, wiecie, wydają bardzo duże, szklane. Ja powiem Wam szczerze, tej witaminy C mam jeszcze ponad połowę, a tego kolagenu, no powiedzmy, że połowę, nie? Troszkę poniżej połowy, ale to są produkty, które już co najmniej pół roku używam, tak mi się wydaje, że ja już je Wam pokazywałam gdzieś pod koniec tamtego roku albo jeszcze wcześniej, może przez wakacje. W każdym razie niesamowicie wydajne, więc jak sobie kupicie taką butlę, to naprawdę pół roku, przez pół roku co najmniej macie spokój, jeżeli chodzi właśnie o pielęgnację twarzy. Ja stosuję te produkty właśnie wieczorem. Po oczyszczaniu twarzy najpierw tonik złuszczający, potem właśnie któryś z tych produktów, no i przyszedł czas na oczy. Aha, zanim jeszcze oczy, dojrzałam jeszcze jeden produkt Mary & May. O nim wspomnę trochę więcej w projekcie Denko, bo go już zużyłam, ale to jest takie serum właśnie z kwasem hialuronowym. Tutaj jest chyba 6 różnych cząsteczek, wielkości cząsteczek kwasu hialuronowego, żeby on się rzeczywiście wchłaniał i fajnie nawilżał. I też ten produkt bardzo lubiłam. On dawał jeszcze takiego dodatkowego boostera, że ta skóra jeszcze bardziej była nawilżona. Czy do niego wrócę? Nie wiem, w sensie bardzo mi się podoba, więc pewnie tak, ale żeby to był teraz jakiś taki produkt, bez którego nie umiem żyć, to nie, bo tak jak Wam powiedziałam, te poprzednie dwa świetnie nawilżają, ale przyjdzie, wiecie, gorące lato, mam nadzieję, to ta skóra może też dodatkowego nawilżenia jeszcze potrzebować, więc możliwe, że wrócę, a jak nie, to na razie sobie zrobię od niego przerwę. No i właśnie, pielęgnacja oczu, krem, również Mary & May. <laughs> Jakoś polubiłam się z tą marką ostatnio. To jest moje trzecie opakowanie, też ten krem bardzo dobrze znacie, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu. Wiem, że Wy też z mojego polecenia kupowałyście ten krem, bo to jest coś, co genialnie nawilża, działa super przeciwzmarszczkowo, ale dla mnie, co jest najważniejsze, to to, że on świetnie zredukował moje cienie pod oczami. I właśnie, przy chyba, nie pamiętam jak już to było, Przy chyba pierwszym opakowaniu po chyba połowie opakowania, tak mi się wydaje, że zobaczyłam naprawdę już tak dużą różnicę, że przestałam po prostu używać korektora pod oczami. Teraz też ani podkładu, ani korektora nie mam, więc rozstałam się po prostu z korektorem pod oczy. Nie potrzebuję go w ogóle, więc jeżeli szukacie czegoś, co właśnie będzie nawilżać, działać przeciwzmarszczkowo, fajnie tą skórę tutaj, wiecie, tak ujędrniać i dodatkowo właśnie chcecie zobaczyć efekt rozjaśnienia cieni pod oczami, to ten krem jest super. Ale mam coś jeszcze, co teraz zaczęłam używać właśnie miesiąc temu, jak dostałam od Cosibelli. Jest to marka The Ordinary i to jest nic innego jak takie serum pod oczy z kofeiną. I przyznam szczerze, tak się zastanawiałam, skoro ten Mary and May tak mi ładnie już rozjaśnił te cienie pod oczami, to czego się po tym produkcie spodziewać? I wiecie co? No tego właśnie, co zauważyłam, to się nie spodziewałam. To jest, moi drodzy, serum pod oczy z kofeiną i zieloną herbatą. Ma pobudzać mikrokrążenie, obkurczać naczynia krwionośne, zmniejszać opuchliznę i rozjaśniać cienie pod oczami. Tutaj mamy też związek o działaniu przeciwutleniającym, takim wzmacniającym i opóźniającym starzenie się skóry. Kwas hialuronowy, też właśnie zapobiegający utracie wody, żeby było super nawilżenie. I kwas mlekowy o działaniu silnie nawilżającym. I powiem Wam, że to kombo to jest teraz sztos. Nie dość, że ten produkt jeszcze dodatkowo zmniejszył mi właśnie cienie pod oczami, to on właśnie działa na opuchliznę. Ja przestałam się też budzić, wiecie, z mocno opuchniętymi oczami, a miałam taką tendencję, bardzo często po prostu takie oczy, wiecie, ledwie otwierające się, mocno napuchnięte. Teraz właśnie, tak jak mówię, używam tych produktów miesiąc gdzieś mniej więcej. Przestałam mieć z tym problem, więc to jest dla mnie w ogóle zaskakujące. Ciężko mi powiedzieć, czy on mocno nawilża i czy można go stosować samodzielnie, z tego względu, że wiecie, mam ten krem, więc chcę go zużyć, więc używam tych produktów razem. Najpierw to serum, potem ten krem. Tutaj mamy taką wodno-żelową konsystencję, więc też dosłownie odrobinka, kropelka pod oko wystarczy, więc tak, on się bardzo szybko wchłania, super się rozciera. I przez to właśnie, że wystarczy kropelka, to on będzie naprawdę mega, mega też wydajny produkt, więc no byłam ciekawa, jak to się u mnie sprawdzi, czy można jeszcze wykrzesać pod tymi moimi oczami coś więcej.
Oprócz tego, co dał ten krem, okazuje się, że można je jeszcze troszeczkę bardziej rozjaśnić te cienie pod oczami i dodatkowo właśnie pozbyć się opuchlizny. Jeśli chodzi właśnie o nawilżenie, tego Wam nie powiem, może w projekcie Denko, jak już zużyję ten krem i będę używać tego serum samodzielnie, to Wam dam znać. Nie ruszam się też już od kilku lat bez kremu z filtrem, nieważne jaka jest pogoda, jaka jest pora roku, 365 dni w roku ja mam krem z filtrem na twarzy, co też sprawia, że wiecie, że ta skóra nie ma jakichś nowych przebarwień i tak dalej. A krem, który bardzo mi się spodobał i którego właśnie chyba teraz używam trzeci raz, tak mi się wydaje, że to jest moje trzecie opakowanie, jest to Holika Holika Aloe. Wiem, że Wy z mojego polecenia też ten krem kupowałyście i bardzo fajnie Wam się sprawdza. Jeżeli szukacie kremu, który jest leciutki, mega nawilżający, tak jak właśnie taki przyjemny, delikatny krem. Dodatkowo macie duże opakowanie, krem, który możecie stosować i na twarz, i na ciało, to jest naprawdę mój hicior. Zresztą no, trzecie opakowanie mówię samo za siebie. Ale teraz odkryłam coś równie fajnego właśnie dzięki Cosibelli. Jest to SkinTra, właśnie marka własna Cosibelli. SkinTra Protector. I moi drodzy, tutaj nie wspomniałam tego, ale bardzo fajną inicjatywą tych produktów marki SkinTra jest to, że kupując taki produkt wspieracie inicjatywę Las na zawsze. Kupując ten produkt zapewniasz posadzenie pół metra kwadratowego lasu na zawsze. Więc to jest bardzo fajna inicjatywa, więc bardzo lubię wspierać takie akcje. Tutaj mamy krem, który jest zdecydowanie bardziej gęsty niż ten aloe, bardziej taki konkretny, natomiast nie tłuści, fajnie się rozprowadza, fajnie się wchłania, nie bieli skóry. Też mam wrażenie, że właśnie to wszystko, co rano nakładam, czyli ten olejek, potem właśnie ten tonik prebiotyczny i ten krem, sprawia, że ta moja skóra właśnie się nie świeci tak w ciągu dnia. Po tym kremie też ona, widzicie, ona jest ładnie nawilżona, prześwituje taki naturalny glow, ale to nie jest taki, wiecie, ciężki, tłusty. On jest cięższy w konsystencji niż ten aloe, ale on nie jest taki ciężki i tłusty, żeby potem, wiecie, jakoś nieładnie na tej buzi wyglądać. Ja robię dosłownie po minucie na tym kremie makijaż i wszystko, jak widzicie, tak się trzyma w ciągu dnia, więc mój nowy ulubieniec, moje nowe odkrycie właśnie, jeśli chodzi o krem z filtrem. I jeszcze ostatnia rzecz, czyli maseczki. Te na pewno bardzo dobrze rozjaśniające znacie z mojego kanału, Miguhara. Maseczki, które właśnie Mają rozjaśniać skórę. Ja tak liczę, że te wszystkie kroki, które wykonuję, no to one właśnie za kilka lat będą procentować, że właśnie stosowanie kremu z filtrem na co dzień sprawi, że nie będę mieć wielu wyprysków na starość. I tak samo te rozjaśniające maseczki, tak samo chciałabym, żeby one sprawiały, że to, co gdzieś tam jeszcze widać, jakieś drobne przebarwienia, żeby one były jak najbardziej rozjaśnione. No a kremy z filtrem mają mnie chronić, żeby tych nowych przebarwień nie było. Bardzo się z tą marką też Miguhara polubiłam, w sensie z tymi konkretnymi maseczkami. Wiem, że z tej marki Mary and May też są takie duże pudełka, po 30 maseczek, więc na pewno sobie coś następnym razem wezmę. Tutaj mam jeszcze ostatnie kilka sztuk, więc będę szukać czegoś nowego. A do testów dostałam maskę taką kolagenową, żelową w dwóch płatach. Pierwszy raz miałam taką maseczkę. To jest marka Medicube i też to jest marka koreańska. Ujędrniająca maska hydrożelowa do twarzy. Ja zrobiłam przebitki, więc jak mi się uda, to będziecie tutaj widzieć dokładnie, jak ta maska wyglądała podczas stosowania. To jest maseczka, którą powiedziałabym robicie przed wielkim wyjściem, albo jak macie naprawdę długi taki wieczór, nie wiem, z rodziną czy z koleżanką przed, nie wiem, Netflixem na przykład. Bo to jest maseczka, którą nakładamy na naprawdę długo, na 1 do 3 godzin, albo tutaj jest też informacja, że można zostawić do momentu, kiedy ta maseczka z takiej mleczno-różowej zrobi się przezroczysta. Ja tak właśnie zrobiłam, więc kilka godzin miałam tą maseczkę na twarzy. Skóra była po niej przepięknie nawilżona i taka właśnie ujędrniona. Natomiast to, co zauważyłam, to tak intensywne rozświetlenie, dlatego mówię, że fajna to jest maseczka przed jakimś wielkim wyjściem. Jeżeli potrzebujecie właśnie na jakieś wielkie wyjście naprawdę zrobić sobie taki super zabieg, to ta maseczka będzie dobrym wyborem, bo nie dość, że właśnie ujędrnicie tą skórę, nawilżycie ją pięknie, to jeszcze ten efekt glow. Ja byłam po prostu aż w szoku, że moja skóra potrafi taki mieć blask, nie? Naturalny blask, więc no bardzo była ona ciekawa. Nic więcej Wam na jej temat nie powiem, bo tak ciężko mi jest, wiecie, po jednym użyciu coś więcej zauważyć, ale możliwe, że właśnie z tej marki Medicube poszukam sobie jakichś nowych maseczek, bo to jest też mój cel na ten rok, żeby raz w tygodniu robić sobie taką maseczkę na twarz, żeby zadbać o siebie, żeby znaleźć ten czas taki dodatkowy dla siebie i dla swojej skóry. Więc nie tylko masaż, nie tylko taping, ale jeszcze właśnie w tym roku zdecydowanie raz w tygodniu maseczka na twarz.
I to by było na tyle. Troszkę się, jak widzę, rozgadałam, prawie 24 minuty, ale wiecie, że ja sobie lubię z Wami porozmawiać. Ja też wiem, że z tych poleceń moich sobie korzystacie, więc chciałabym Wam jak najwięcej na temat tych produktów opowiedzieć. Na pewno będziecie teraz te nowości mimo wszystko widzieć w filmach regularnie, bo tak jak mówię, jak wykończę, to na pewno kupię kolejne opakowanie, bo trafiły mi się znowu fajne perełki. Dajcie znać, czy znacie markę Cosibella, czy macie jakieś ulubione koreańskie właśnie marki, czy też kosmetyki, konkretne produkty, które chciałybyście mi polecić, bo ja nie ukrywam, że znowu mam ochotę coś nowego wypróbować, jak te produkty, które teraz mam, wykończę, bo naprawdę bardzo się z tymi koreańskimi produktami polubiłam, fajnie mi się sprawdzają. Mam nadzieję, że też Wy to widzicie na wideo, że ta moja skóra naprawdę wygląda bardzo dobrze, jestem zadowolona z tego, jak ona wygląda i też wiecie, jak się przy okazji też ja czuję, nie? Wiedząc, że jest wszystko na twarzy ok. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.